Sportu i Turystyki pana Macieja Bacińskiego. Witam pana Mariusza Bartodziejskiego, menadżera sportu Gminnego Ośrodka Sportu i Turystyki. Witam sędziów, którzy będą obsługiwać się dwieście metrów. No i oczywiście nasz naj, najmłodszą młodzież naszego kajakarstwa, którzy dopiero od kwietnia zaczynają pływać na kajakach. I to są ich pierwsze regaty kajakowe. Pierwsze regaty kajakowe. Życzę wszystkim zawodnikom dobrej zabawy i oczywiście jak najlepszych sukcesów. I chciałbym teraz jeszcze na wstępie poprosić poczet flagowy o wciągnięcie flagi państwowej na maszt. Proszę wystąpić. Jeszcze, jeszcze nie, Dominik. Do hymnu.
W imieniu pana burmistrza Rady Miejskiej cieszę się, że w takim dniu trzeciego maja w uchwalenie Konstytucji spotykamy się tu na regatach wieruszowskich. Cieszę się, że nastąpiła reaktywacja naszych kajaków. Kajaki nasze mają wielką tradycję sięgające lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i myślę, że i nawet wcześniej, jak tu pan Adam podpowiada, i myślę, że przy dobrym prowadzeniu możemy znowu ponowić treningi, uczestnictwo w zawodach, w zdobywaniu mistrzostw Polski, mistrzostw świata i dalej będziemy kultywować ten sport tu w Wieruszowie. Bardzo cieszę się, że tyle osób tu przybyło na to otwarcie i wszyscy wspólnie przy tak pięknej pogodzie po raz pierwszy od kilku, kilkunastu lat będziemy kibicować młodym kajakarzom i tym seniorom, najstarszym, którzy też licznie tu do nas przybyli. Tak więc uważam regaty kajakowe w Wieruszowie za otwarte.
Proszę Państwa, witam przede wszystkim tutaj najmłodszych adeptów kajakarstwa w Wieruszowie, bo to w Was jest tutaj nadzieja i myślę, że przede wszystkim dla Was tutaj będziemy w tym kierunku zmierzać, żeby kajakarstwo w Wieruszowie się odrodziło. Bierzcie przykład z tych oto tutaj panów, weteranów kajakarstwa, którzy tutaj wiele, wiele sukcesów odnieśli i nazwa miasta Wieruszów była rozsławiana w całej Polsce dzięki kajakom. Dziękuję tutaj przede wszystkim panu sędziemu głównemu, panu Adamowi Walacikowi za przygotowanie, sędziom pomocniczym Mariuszowi Mosce, panu, pani Małgorzacie Walacik i Jarosławowi Urbaniakowi za pomoc w przeprowadzeniu tych zawodów, Mariuszowi Bartosińskiemu, który był tutaj głównym, głównym mózgiem tych, tych zawodów i wszystkim Państwu, żeście tutaj przybyli i z nami wspólnie, myślę, miło spędzimy ten dzisiaj trzeciomajowe popołudnie. Także życzę jeszcze raz sportowej rywalizacji i samych sukcesów. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, no i pierwsze, pierwsze biegi, pierwsze biegi po wielu, wielu latach na Prośnie rozpoczęte. Widzimy, że trzech zawodników pędzi sto metrów, niby niedużo, a jednak to morderczy wysiłek dla tych młodych zawodników. Zauważyliśmy, że jeden gdzieś nieco po prawej stronie, tak troszkę dalej, ale jednak wystartował w końcu, gdzieś tam nabrał pewności siebie, już pędzą. Jak widzimy, zawodnik z numerem jeden prowadzi. Jeszcze chwila, jeszcze moment, sto metrów. Szanowni Państwo, zawodnik z numerem jeden i z numerem dwa prowadzą. Teraz widzimy, że jednak chyba mamy pierwszego finalistę, ale walka o drugie miejsce cały czas trwa i jednak tak jest. Miejsce pierwsze numer jeden, numer dwa miejsce drugie i numer trzy miejsce trzecie, czyli dokładnie tak samo jak numery startowe. Tutaj akurat się nic nie zmieniło, więc już, już wiemy, szanowni Państwo, że do finału z tego przedbiegu awansowali zgodnie z numerami na kajakach Kacper Izak, a także Patryk Szwarc. W drugim przedbiegu już za chwil kilka zaprezentują się drugi przedbieg w kategorii B, w kategorii B jeden chłopców, wyścig na sto metrów i poszli, i poszli. Zawodnik numer jeden, dwa i trzy rywalizują o wejście do finału. Przypomnę, dwóch najlepszych z tego przedbiegu awansuje do ścisłego finału. W tej chwili widzimy, że trwa rywalizacja. Gdzieś tam te bączki uciekają na prawo i lewo, no i może być za chwilę jakieś zdarzenie. Kaj, kajak z numerem jeden gdzieś lekko wytrącony z równowagi, a tymczasem tą przewagę wykorzystuje kajakarz numerem trzy, chociaż teraz gdzieś wjeżdża w krzaki. Szanowni Państwo, cóż tu się dzieje, ależ emocje, ale meta jest w tą stronę, panowie, meta jest w tą stronę. Lecimy do mety. Cóż to się dzieje? Tego chyba nikt się nie spodziewał, że tyle emocji na tym, na tej rzece gdzieś się zakotłowali. Cóż tu się dzieje na Prośnie? Jednak z tej opresji wyszedł chyba najszybciej zawodnik, nawet nie wiem z którym numerem, bo gdzieś numer przepadł. Jeden i drugi. I w tej chwili ostatnie jakieś dwadzieścia metrów. Kajakarz z trójką gdzieś ucieka w tej chwili na lewo, a w tym momencie na metę trafia pierwszy kajakarz i, i proszę Państwa, drugi w tym momencie również trafił na metę. Gdzieś niestety uciekł w lewo, numery uciekły, nie wiadomo któż to na miejscu pierwszym. Na miejscu pierwszym jest Wierzymy w to bardzo, wierzymy w to bardzo głęboko, że wasze dzieci też przyłączą się do regat, majowych regat kajakowych w Wieruszowie. No i poszły, no i poszły. Kajak numer jeden to kajak czerwony, numer dwa, później trzy to niebieski, trzeci, czwarty i piąty to czerwony. A ja przypomnę, że biorą udział w tych, w tych zawodach Martyna Chrzan, Natalia Urbańska z numerem dwa, Wiktoria Szypulska z numerem trzy, Patrycja Zabłocka z numerem cztery, Jowita Nokiel z numerem pięć. No i pędzą w tej chwili, z, z tego co widzę, numer pięć na miejscu pierwszym. Dalej trwa rywalizacja o to pierwsze historyczne miejsce. Pędzą, pędzą. Ktoż będzie pierwszy? No, kadłub w kadłub można powiedzieć i jednak chyba tak, numer, numer, numer pięć to miejsce pierwsze. Znamy też uczestniczkę, która zajęła miejsce drugie i na miejscu trzecim zawodniczka z numerem trzy. Na
Tak, tak. I może będzie remis.
Będziecie mieli porównanie, jakie czasy uzyskają nasi zawodnicy. Już połowa dystansu za nami, oni pędzą. E, widać, że ta rywalizacja jest dość równa. Oni gdzieś obok siebie. Teraz są małe zachwianie zawodnika z numerem dwa. No i chyba e, niestety już po wszystkim, bo tutaj ramiona pracują prawa, lewa, prawa, lewa e, i pewnie zmierza do mety zawodnik z numerem chyba jeden, chociaż te numery gdzieś zgubione, ale widać, że ta technika zostaje. To jak jazda na rowerze, tego się nie zapomina. Ileż tu wysiłku, widać zmęczenie, niby to dwieście metrów, a jednak głęboko ciężko oddychają nasi zawodnicy. Coś czuję, że te zawody mogły być nieco ustawione. Sędzia główny, ojciec, zwycięzca e, ostateczny, być może syn, kto wie, zobaczymy, ale no tutaj jest deklasacja. Już dwie długości kajaku, jednak młodość, siła e, z przodu, numer jeden Adam Walasik junior, ale widać, że jest to męczące nawet dla tak młodego, wysportowanego zawodnika, który w tej chwili dopływa do mety, odpuścił, zwolnił na końcu, e, tak delikatnie dał sobą i e, jedyne co zostawiam sobą to mężczyzn, którzy gdzieś tam się siłują Między, między sobą i próbują, próbują dopłynąć do mety i walczyć o prymat, a ona prawo, lewo, prawo, lewo spokojnie prowadzi ten kajak do mety i już no cztery pięć długości chyba mamy zwyciężczynię tego wyścigu, no chyba że coś się niespodziewanego stanie, jakaś katastrofa musiałaby się wydarzyć, nie wiem, jakiś wypadek, wywrotka zostawiła mężczyzn chłopców daleko, daleko, daleko w tyle i pewnie zmierza do mety jeszcze dziesięć metrów. Wielkie brawa, Ania Nawrocka zostawiła facetów daleko, daleko w tyle i to zwyciężczyni tego wyścigu, a panowie dalej walczą.
Do mównicy.
Nie poszli. Nie poszli weszło. Szczególnie to wyścig w tej chwili chyba, że Pitula pędzi prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo w rywalizacji, a ona mimo tego najlepszego gdzieś w tyle pozostali zawodnicy już praktycznie długość kajaku, ale on
Za chwilę wręczenie nagród, upominków, dyplomów.
Prosimy tutaj sędziego głównego. Sędziego głównego.
O wręczenie dyplomów prosimy oczywiście e, pana przewodniczącego Rady Miejskiej, pana dyrektora Gminnego Ośrodka.
Gratulacje.
Flaga biało-czerwona, żeby cię zawsze...
No, stań sobie na tym.
Drugie miejsce, gratuluję. Flaga, żebyś cię czcił i szanował. Zabierzesz? Zabierzesz. Proszę bardzo.
Pokażecie flagi? Jeszcze raz. Czekajcie. Uśmiech. Dobra, super.
Gratulacje, Rysiu. Żebyś uprawiał wszystkie sporty, tak jak uprawiasz. Pierwsze miejsce. Patrzą, gdzie oni są. Są tu, robią zdjęcia, tu. Tu robią zdjęcie, to jest do rodziny. Rodzinny album będzie zapełniony. No. Proszę.
Gratulacje.
Wszystkiego najlepszego i tata niech robi gablote na te, na puchary.
No już w innej kategorii.
Dobra, to tu.
Gratuluję. Gratulacje.
Na drugi.
No ale nic się nie zrobi.
Bieli czerwień. Dziękuję bardzo. Srebrny? Ty jesteś trzeci. Dziękuję bardzo.
Lampa, Patryk, lampa. Nie odpala się lampa. O, teraz.
A jak ma automat, to może nie czuje bluesa i się nie odpala.
Kuba, dzięki. Dzięki.
Nie no, pogramy.
Zostańcie.
Dobra.